Cześć, witam was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Znajdujemy się w pięknych lasach w województwie małopolskim, powiat tarnowski. No jak sami widzicie, pada drugi dzień z rzędu, więc warunki są, można powiedzieć, wymarzone. Ja lubię taką właśnie pogodę, gdy wszystko jest mokre, słychać szum kropel. No i wybrałem się dzisiaj kolejny raz na prawdziweczki. Jak jest wysyp, trzeba korzystać. Mamy piątego października, godzina siódma rano. Dosyć jasno, ale jeszcze szału nie ma. Dzisiaj będzie zachmurzone, więc też nie ma co sobie obiecywać. Jak widzimy, troszeczkę w wbijance już mam kilka prawdziweczków pod grzybki. No i w końcu kurki, takie ładne, grubiutkie, niewysuszone. Bardzo mnie to cieszy. W tym roku bardzo mało ich znalazłem, więc każda na wagę złota. Tutaj mamy młodziutki, może młodziutką rodzinkę, prawdziweczkę, jak widzimy. Sami spójrzcie. Jeden malutki, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy. No coś niesamowitego. No jest niesamowity wysyp od kilku tygodni, dwóch, trzech tygodni jest taki wysyp tutaj w województwie małopolskim, że chyba każdy już sobie grzybków nazbierał. Ale wiecie, że ja lubię aktywnie spędzać czas, weekend, więc dla mnie takie wyjście sobie o takiej godzinie do lasu jest przyjemnością. A w tym, a w tym roku zbyt wiele okazji na zbieranie grzybków nie było, więc chętnie sobie pochodzę. Jak widzimy, same młodziutkie, chociaż kilka starszych też już znalazłem. Piękna pogoda. No kocham takie klimaty. Gdy w lesie jest mokro, człowiek wie, że żyje. Ruszamy dalej, widzimy się za chwileczkę. Przed nami kolejny prawdziweczek. Ten już troszkę większy, troszkę nawet objedzony. No ale nóżka twarda. No widzimy ślimaka przy nim, więc ten pan go właśnie chciał skonsumować. Piękna sztuka. Muszę powiedzieć, że z samego rana, jak wchodziłem do lasu, spotkałem dwóch grzybiarzy. Akurat w tym samym momencie podeszli co ja. No ale na szczęście poszliśmy w dwie różne strony, więc jakoś pogodziliśmy ten las między, między sobą. No myślałem, że przy takiej pogodzie nikogo nie będzie. No ale jednak prawdziwki zmuszają do wyjścia z domu. No i do zmoknięcia. Dobra, ja ruszam dalej, widzimy się za chwilę. Jest i kolejna piękna sztuka.
Więc jak widzimy, prawdziweczki nie odpuszczają. Twardy trzon. Ale się tutaj chycił. Naprawdę, wróć w niego. Ok, uwolniony. Zasypujemy. No piękny. Sami musicie przyznać. No patrzcie, jak wspaniale las wygląda. Ciągle coś tam pokrapuje. Więc jest pięknie. Grzybków też coraz więcej. Ruszamy dalej. Przed nami kolejny piękny owocnik. Prawdziweczka. No sami spójrzcie, jaki, jaki piękny. Zastanawiałem się dzisiaj mocno, czy iść tak z samego rana, czy na spokojnie po południu przejść, przejść się po tych wszystkich grzybiarzach. No ale tak sobie stwierdziłem, że dzisiaj mogę wstać wcześnie rano, a jutro niedziela. Człowiek się wyśpi, kościółek odwiedzi, no i będzie mógł po południu, po obiedzie wybrać się na grzybki i pozbierać. A dzisiaj zbieramy z samego rana. Lecimy dalej. Moi drodzy, kolejne piękne prawdziweczki. Tu mamy jednego przed chwileczką obok uciąłem drugiego. Piękny, duży, zdrowiutki. Tego sobie zaraz sprawdzimy. No i kilka podgrzybeczków. Jeden, drugi i tu trzeci. No piękne zbiory. No ale jest troszkę później, już godzina po ósmej i naprawdę co chwilę słyszę jakieś odgłosy grzybiarzy, więc nas zjeżdżało się ich jeszcze więcej. No te są piękne, no i zdrowe. Okrawamy, idziemy dalej. Moi drodzy, przed nami wyjście z lasu. Już zmierzałem ku końcowi, bo widzimy w ubijance troszkę, w koszyku troszkę jest grzybia, grzybiarzy multum. A też jestem przemoknięty. No ale spójrzcie, co jeszcze tu udało się znaleźć. Piękny prawdziweczek. Niekiedy najciemniej pod latarnią. Jak widzimy, przy samym wejściu dwadzieścia metrów. Na, bie-, na bidę przeszło tędy dziesięć osób i nikt go nie znalazł.
Zakopiemy sobie go w tej grzybnie. Bierzemy go, piękny, atlasowy. Przy samym wyjściu, jak widzicie. Miałem sobie tutaj jeszcze troszkę pochodzić i zrobić podsumowanie. A sami spójrzcie, jakie piękne muchomory czerwone. No jak z bajki. Tu jeszcze borowik ceglastopory, ale ich dzisiaj nie zbieram, więc zostaje. Widzimy się za chwilę. Moi drodzy, nadszedł czas na podsumowanie. Ja już wyszłem tutaj z lasku. Pięć aut stoi obok mojego, więc grzybiarzy jest. No piękne sztuki udało nam się dzisiaj nazbierać. Same prawdziweczki i podgrzybki. Borowików ceglastoporych dziś tak nie zbieraliśmy, bo już tego mam troszkę. A chciałem same białe nazbierać. Więc jest bardzo fajnie. Nie wiem, czy słyszycie, ale huki w lesie przez ludzi takie, że szok. No i co? Piękne, udane grzybobranie. Fajna atmosfera, taki lejący deszczyk. Bardzo mi się to podoba. Z nieba wilgotno w lesie. W następnym tygodniu ma być ciepło, więc jeszcze więcej pewnie będzie. Coś wyskoczymy sobie na jakieś grzybobranki. A dzisiaj będę się z wami żegnał. Dajcie łapkę w górę, subika i widzimy się na następnym na następnym filmiku. Cześć!